Trzeba pamiętać, że inny język to jest jak inna filozofia. Jak mamy różnych filozofów tutaj, mieli różne podejścia do życia, jak uważali realia jest, postrzegiwali to w różny sposób i tak samo języki są inne i mają inne podejścia. Tak jak spojrzycie w matematyce, możemy przez różnych równań dojść do tego samego wyjścia, ale przez inne sposoby. Tak należy brać pod uwagę, kiedy uczycie się nowego języka. Może się mówi w taki sposób w naszym języku, ale w innym języku się nie mówi i trzeba przyswoić tą metodę myślenia. Kiedy zaczniemy myśleć w taki sposób i widzimy, że jest inny sposób, żeby tak rozwijać, to nasz mózg się rozwija też razem z nami. Co się dzieje, kiedy uczymy się nowego języka? Nasz mózg tworzy nowe ścieżki neuronowe i na początku będziemy czuli, że to jest trochę trudne dla nas, ponieważ z natury nasze mózgi są leniwe, ale poprzez czas będziecie sobie utrwalali tą informację i będzie łatwiej wam to zapamiętywać.